Cierniem ukoronowanie, ofiara serca. Ofiara, jaką składasz Bogu, pogłębia się i obejmuje dalsze sfery Twej istoty i Twego człowieczego życia, oczyszczając Twoją duszę ze śladów pychy i egoizmu. Dlatego wymaga od Ciebie coraz większego wysiłku w zapieraniu się siebie, by zjednoczyć się z Chrystusem. Oddaj więc także to wszystko, czego pragnie Twoje ludzkie serce, a co pochodzi od świata i ludzi. Oddaj swoje imię Bogu na ofiarę całopalną i raduj się, że zostało ono zapisane w niebiańskiej Księdze Życia. Tam każde ziarno upokorzenia, potwarzy, ironii i każdy ból Twego serca zamienione są na godność dziecka Bożego i dziedzica dóbr nieba. Nie lękaj się cierni, którymi ludzie zadają ból Twemu poczuciu godności. Twoja godność prawdziwa pochodzi przecież wyłącznie od Twego Ojca, którym jest Bóg w Trójcy Świętej jedyny i świat nie jest w stanie Ci jej odebrać. Troszcz się więc, by Twoje imię jaśniało prawdą i miłością, które są w Bogu i które od Boga pochodzą. Wynagradzaj pokorą pychę serc ludzkich i uwalniaj z pęt szatana pysznych tego świata. Oddaj więc to wszystko, czego pragnie Twoje ludzkie serce, a co pochodzi od świata i ludzi. Oddaj swoje imię Bogu na ofiarę całopalną i raduj się, że zostało ono zapisane w niebiańskiej Księdze Życia.
Tam każde ziarno upokorzenia po twarzy ironii i każdy ból Twego serca zamienione są na godność dziecka Bożego i dziedzica dóbr nieba. Nie lękaj się cierni, którymi ludzie zadają ból Twemu poczuciu godności. Twoja godność prawdziwa pochodzi przecież wyłącznie od Twego Ojca, którym jest Bóg, w Trójcy Świętej jedyny, i świat nie jest w stanie Ci jej odebrać. Duchu Święty, uzdolnij nas do ofiary serca.
Amen, amen, Bóg miłością jest, moje serce tą miłością płonie. Amen, amen, Jezus Panem jest, Jego duch wypełnia wnętrze me.
On otworzył serce, by napoić mnie, w cud zamienił przekleństwo tego świata. Palcem pisał po ziemi, kamień wypadł z rąk, od tej chwili już nie grzesz do mnie rzekł.
Amen, amen, Bóg miłością jest, moje serce tą miłością płonie. Amen, amen, Jezus Panem jest, Jego duch wypełnia wnętrze me.
Moje serce zaorał swoją zrosił krwią, by wydało owoc przedziwny. Bierzcie, jedzcie, powiedział, oto ciało me, abym ja tak samo czynić mógł.
Amen, amen, Bóg miłością jest, moje serce tą miłością płonie. Amen, amen, Jezus Panem jest, Jego duch wypełnia wnętrze me.
On uwielbił Ojca, rozciągnął ręce swe i nad ziemię został wywyższony. Nieskalany baranek, chcę się dotknąć go i na wieki spocząć, spocząć w nim.